Dzień dobry. Dzień dobry. Nie widać mnie, bo jestem za kamerą. Zaraz będę tam, tylko sobie nastawiam kadr, żeby było ładnie. Bo postanowiłem nagrać wam z pleneru coś. Dzień dobry. Będę musiał potem wstać, żeby, żeby wam eh, to zgasić. Będzie mnie raziło słońce. No ale to trudno. Dzień dobry. O, widzę was. No, <laughs> wy mnie też widzicie. Papierosy są, ale nie będę przy was palił. Na razie chciałem się pochwalić pięknym swetrem, który mój chłopak dla mnie zrobił ładny, prawda? Proszę nie mówić, że pedalski i czy innych nie było, bo jest ładny. Ja taki chciałem, dokładnie takie kolory. No, za mną jest kampus akademicki. E, tu jest taki wielki park. Będą przebitki z nagrań, z nagrania tego, jak jest, bo za wami, znaczy z tyłu tam, tam jest jezioro, bardzo ładne. E, to będą przebitki z nagraniami tego, żebyście widzieli, w jakiej okolicy, na jaką okolicę Jakubowski zamienił dzielnicę nożowników. Dosłownie tak, no. Nie wiem, czy tu są nożownicy, ale na razie się żadni nie uaktywnili. Na pewno jest mniej śniadych, w związku z czym e, jest trochę inaczej. Nie chcę mówić, że bezpieczniej, natomiast e, moi drodzy, bo to też będzie taka zajawka do tej serii, bo wracamy do serii. Mam serię na kanale, tam sobie możecie w ogóle, jak wchodzicie na mój kanał, jak macie subskrypcję, o co gorąco proszę, w linkach pod spodem znajdziecie tam odpowiedni ten, czy możecie zasubskrybować bez linków nawet, nie? To e, tam można sobie podzielić na, e, na, na te grupy tematyczne można sobie wybrać. Nie? No, najczęstszą chyba jest, to są e, parapsychologiczne, pogadanki rozmaite i Jakubowski śpiewa, nie, Jakubowski gotuje, chujowa kuchnia Jakubowskiego jest. Możecie sobie wybrać inną tematykę, tam jest to pogrupowane. Z całą pewnością wracamy do serii, e, do serii e, Fakty spiskowe. E, I no bo fajnie na naszych oczach się realizują e, pewne rzeczy, których na przykład mówiłem osiem lat temu, w dwa tysiące szesnastym roku wyskoczyło mi ostatnio powiadomienie, e, jak był napływ e, inżynierów i lekarzy z e, tak zwanej Syrii, która obejmowała wtedy całą, cały Bliski Wschód i Północną Afrykę, tak się rozrosła, nie? To, no bo oni wszyscy byli Syryjczykami. Wtedy w ogóle dobrze było być Syryjczykiem, bo się wszystko dostawało. No ale ja wtedy mówiłem, że z punktu widzenia islamu, yy, ci, którzy mówili, że to nie jest żadne zagrożenie, owszem jest i to się manifestuje teraz na naszych oczach, bo wtedy mówiłem o tym, o czym wielu z was nie wiedziało, chociaż jak to jest, jak to bywa w polskim internecie, wtedy byli wszyscy znawcami kurwa islamu, wszyscy, ale bardzo mało o nim wiedzieli. A ja tłumaczyłem, ja wyjaśniałem, że tutaj chodzi o pokojowe zasiedlenie. Że może na początku nawet ci yy, ludzie, którzy przyjeżdżają, nie będą dymić, dopóki będą w mniejszości. E, zaczną dymić i domagać się e, praw, jak się zaczną rozmnażać, będzie ich coraz więcej, coraz więcej e, potem będą ściągać swoje rodziny i tak dalej. I nagle z jednego człowieka, który sobie przyjechał, zrobi się siedem osób, a z tych siedmiu osób urodzi się kolejne siedem albo dziesięć i tak się to będzie działo i za trzy pokolenia będzie zdominowana cała miejscowość.
Przez określoną grupę. E, nie, nie, nie będę wymieniał jaka, bo doskonale wiecie jaka, ale to dotyczy każdej grupy. Zawsze jest tak, że mniejszość jest grzeczna, dopóki jest w mniejszości. Jak zaczyna być większością, to, to przestaje być grzeczna. Myślę, że już na tym etapie dzisiaj mogą to zauważyć mieszkańcy tych miejscowości na południowo-wschodniej Polski, w której od dziesięciu czy dwunastu lat zjeżdżało, zamieszkiwało i zaczęło nawet kupować domy sporo naszych sąsiadów zza wschodniej granicy. I w tych miejscowościach, w których może nie stanowią większości, ale już pokaźną grupę, na pewno widać, że też zmieniają się ich zachowania. To jest chyba oczywiste, nie? Myślę, że my Polacy też tutaj w tych miejscowościach w Anglii, w których mieszkamy i jest nas pięć sześć rodzin, zachowujemy się inaczej, czyli bardziej się, mamy szybsze, szybszą tam taką e, abilitację, tak się to mówi? Możliwość, umiejętność dostosowania się. Natomiast ci, którzy mieszkają w takich dużych skupiskach polskich, jak tu w Birmingham są takie dzielnice, jak na przykład West Bromwich, Smethwick, czy no w Acocks Green też mieszka trochę Polaków, Walsall, Erdington, bardzo, bardzo polska dzielnica, to i w ogóle imigrancka, to tam już jest taka jakby większa swoboda zachowania nieangielskiego, bardziej widać właśnie tych ludzi, którzy piją sobie piwo w miejscach publicznych, bo to jest też taki, taki nasz polski folklor, żeby sobie piwko, piwko walnąć na ławeczce w parku albo w autobusie. W brytyjskich dzielnicach tego nie widać, bo jest to obciach dla nich, no dla nas nie. Ja tu nie dyskutuję teraz o kulturowo o tym, czy to jest B, czy nie. Ja osobiście lubię pić w plenerze, więc przywiozłem tą i to wydaje mi się, tu nie ma znaczenia wykształcenie czy pochodzenie społeczne. Po prostu lubimy takie rzeczy. Każdy, kto w Polsce chodził do szkoły średniej, to, to, to wie, jak się pije wina w parku, więc albo piwa, więc tutaj, no prawie każdy, dobrze. E, więc tutaj nie ma, e, jakby nie będziemy tego roztrząsać kulturowo, nie? Bo, bo Brytyjczycy mają kulturowo rzeczy, które na przykład dla nas Polaków są albo obciachowe, albo śmieszne, albo, albo żenujące, nie? No są. A dla nich są fajne. Na przykład szyk, sikanie do fontanny w Krakowie. To dla nich jest fajne, dla nas jest oburzające. Mówię to poważnie. E, więc tu co kultura, co to inne obyczaje, ale mówię, w tych dzielnicach polskich, tu w Birmingham, widać, że jest inna obyczajowość, inne zachowanie i też ci Polacy mieszkający w większych skupiskach ze sobą zachowują się inaczej wobec otoczenia niż ci, którzy mieszkają w pojedynkę pomiędzy Brytyjczykami, nie? Czy innymi nacjami. Ja przez dziesięć lat mieszkałem w bardzo muzułmańskiej dzielnicy. Teraz się w tym roku przeprowadziliśmy do bardzo brytyjskiej dzielnicy. Widać różnice w wielu aspektach. Ja nie będę pluł na moje poprzednie gniazdo dziesięcioletnie, bo dało mi dom, schronienie, fajnych sąsiadów, dużo przeżyć i e, oczywiście, że było tak, bo w, tu też już jest tak. To zależy od po prostu tego, w każdym miejscu są i dobre i rzeczy, i złe i to jakby Żadna z nich nie powinna przeważać, tylko się powinno je skumulować w jedno i popatrzeć na, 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 na całość tak holistycznie. Holistycznie patrząc na moje dziesięć lat mieszkania w sufickiej, muzułmańskiej mocno dzielnicy, e, dużo mi to dało, dużo mnie nauczyło, mieszkało mi się tam fajnie i wygodnie. Wspominam też ten czas, bo mieszkałem tam z moim psem. E, teraz mam lepsze warunki, bo po pierwsze jakby zmieniłem dzielnicę, to nawet nie chodzi o dzielnicę, ale też mam jakby fajniejsze mieszkanie, fajniejsze otoczenie, bliżej do, do, do różnych rzeczy, typu centrum na przykład, a mieszkam, tak jak widzicie, prawie w lesie. Tam też mieliśmy las, no to, to zależy. Ja sobie cenię i to, i tamto. Stamtąd y, pomału zaczęło mnie tak wyganiać to, co już wcześniej wspominałem na poprzednich odcinkach, takie z tyłu głowy, że należy zmienić otoczenie. To podbijał w takich delikatnych sugestiach mój chłopak. Moja mama też pobękiwała, że już nie jest tak, jak było. I faktycznie, tylko wiecie, ja byłem też taki, że ja do momentu, aż mi pewne osoby z, z otoczenia nie zaczęły naprawdę mocno zwracać na to uwagę, to ja żyłem trochę w takiej bańce i tłumaczyłem nawet pewne rzeczy. W tym czasie, w tych dziesięciu lat na przykład doszło do, do głosu pokolenie, dojrzało pokolenie e, osób, które jak ja się tam wprowadzałem, miały pięć, dziesięć, dwanaście lat. Były to dzieci. Teraz są to osiemnasto-, siedemnasto-, dwudziestolatkowie. A czemu o tym mówię? Bo ich rodzice nadal byli wobec nas w porządku, chociaż byliśmy tylko jedną z czterech białych rodzin na całej długiej ulicy, a w dzielnicy jedną z, nie wiem, kilkunastu. To byliśmy traktowani z szacunkiem przez rodziców tych ludzi, tych młodych ludzi. Natomiast ci młodzi ludzie, jak to młodzi ludzie, wiemy, że młodzież dziczeje trochę dzisiaj, zwłaszcza pod wpływem różnych ideologii. Zresztą zawsze każda młodzież w każdym pokoleniu dziczała pod wpływem ideologii, więc tu jakby ten, ale ta muzułmańska młodzież dziczeje pod wpływem takiej, e, no, nazwałbym taki, to, to jest taka ideologia, tak jak były kiedyś skinowie, punkowie, hipisi i tak dalej, to, to młode pokolenie muzułmańskiej młodzieży w krajach zachodnich ma taką, taką patogangsterkę jako ideologię i dosyć mocno radykalizują się religijnie. Co prawda nie widząc, jak się z nimi rozmawia, słysząc, oni nie rozumieją, o czym mówią, bo wielu z nich nawet Koranu nie przeczytało, ale słuchają młodzieżowych, młodocianych ideologów na popularnych kanałach YouTube'owych przeznaczonych dla, dla młodzieży muzułmańskiej, którzy w bardzo fajny sposób, często rapując, często robiąc różne rzeczy, hip-hop i tak dalej, do, dorabiając do tego fajną ideologię popkulturową, e, wdrażają im bardzo niebezpieczne treści do głowy. Między innymi stąd zaczęły się pojawiać napisy no whites, czyli zakaz wstępu białym, albo zaczepianie ludzi białych na ulicy, że nie jesteś stąd i odejdź, prawda? Ja miałem przypadek w mojej własnej dzielnicy, w której mieszkałem dziesięć lat, że, że jakiś młody gość chciał do mnie podbijać, ale facet, który prowadził sklep, przy którym to się działo, który mnie zna, a którego ja znam od dziesięciu lat, go po prostu kopnął w dupę i przegonił, nie? Ale, e, ale ja mówię, no kurwa, we własnej dzielnicy mnie gówniarz będzie wypędzał, nie? Ale i to się zaczyna robić niebezpieczne. Przesunęliśmy się trochę w dzielnicę bezpieczniejszą dla nas, Bo niestety to będzie postępowało. Ja nie widzę na razie możliwości, żeby to się zastopowało, dopóki rząd nadal brytyjski przyjmuje y, tysiące, dziesiątki tysięcy nielegalnych y, imigrantów w postaci mężczyzn z Bliskiego i Dalekiego Wschodu. A to nie tylko mi, bo może jeszcze osiem czy siedem czy pięć lat temu, jak to rozmawiałem o tym z moimi angielskimi znajomymi, to, to patrzyli na mnie z niedowierzaniem, niektórzy pukali się w czoło za moimi plecami, żeby nie pokazać mi lekceważenia, bo Anglicy są uprzejmi. Polacy się pukali w czoło regularnie. Dzisiaj się już prawie nikt nie puka w czoło, kiedy mówimy o tym, że jest to sprowadzanie tak na dobrą sprawę armii. Nie? Ta armia niekoniecznie musi latać z karabinami i z nożami. To będzie armia, yy, <laughs> nazwijmy to, to jest armia penisów, które mają nasienie, które będą się rozmnażały, biorąc pod uwagę kobiety chociażby zachodnie, które mają problemy z budowaniem związków albo szybko ulegają zauroczeniom. Widać to pod brytyjskimi szkołami, gdzie przychodzi mama, jedna, druga, trzecia Brytyjka, która niekoniecznie wygląda atrakcyjnie, ale z jakichś powodów ma pięcioro dzieci i każde w innym kolorze skóry. To świadczy tylko o tym, że ona często zmienia partnerów. Rodzi jedna matka już nie białe dzieci. Ja o tym często mówię, to nie jest żaden absolutnie objaw rasizmu, tylko to jest zwykła statystyka etniczna. Jeżeli mówimy o podmiance etnicznej w Europie, to dokładnie się to właśnie dokonuje w takich krajach jak Francja, Niemcy, Holandia, Szwecja i Wielka Brytania, że kolorowe penisy zapładniają białe pochwy i tam się tworzą mniej kolorowe, ale nadal, ale już nie białe dzieciątka, które rosną i, i co z nich wyrośnie, to wyrośnie. Na pewno część z nich to będzie żelazny elektorat zasiłkowy, który będzie głosował za każdym razem na partię lewicową. Część z nich będzie się radykalizować. Potem będą co prawda pokazowe procesy, tak jak teraz, tam złapali jakieś dwie dziewczyny, co poleciały do, przyłączyć do ISIS i już trzeci czy czwarty rok trwa pokazowy proces w telewizji, że Wielka Brytania nie, i rząd brytyjski nie toleruje i społeczeństwo nie toleruje radykalizowania się, więc te dwie kobiety, te dwie dziewczyny, chociaż urodzone w Anglii, ale przeszły na islam i pojechały tam, to będą surowo ukarane, pozbawione obywatelstwa brytyjskiego i wydalone z imperium. No i co to da? Co to da, jak na naszych własnych ulicach mamy właśnie gnojków po szesnaście siedemnaście lat zapatrzonych w gangsta patostreamerów, którzy uczą ich, jak latać z nożem, e, i grzeczne plakaty policyjne na każdym przystanku, e, uratuj czyjeś życie, wrzuć nóż do specjalnego kosza, do kontenera na noże. I przy każdym supermarkecie stoi kontener na noże, żeby sobie noże wyrzucić. I to na pewno coś zmieni. Zakaz broni, już mówiłem na ostatnim odcinku, tak, na pewno ograniczenie w dostępie do broni dla obywateli, na pewno zlikwiduje, zniweluje do zera, wyczyści zagrożenie związane z terroryzmem i z tego typu rzeczami. Muszę wstać i zobaczyć, czy mi się nadal nagrywa. Czy ja się nadal nagrywam? Tak, nagrywam się. I co zobaczę przy okazji, to jedenaście minut, ja się zrobiłem obsesyjny na punkcie kontroli czasu, jeśli chodzi o nagrywanie. <clears throat> No. Ale E, pomyślmy o tym w, w taki sposób. No dzisiaj e, proszę Was o, o odpowiedzi w komentarzach, bo to nie jest live, tylko nagranie z łapki, jak ja to mówię, czyli takie nagranie, no to jest z terenu. Będę częściej teraz takie robił. Mamy piękne babie lato w, w Wielkiej Brytanii. Na chwilę zrobię taki off-topic. Mamy piękne babie lato. E, nie mieliśmy prawdziwego lata tak naprawdę, może kilka dni tam było ciepło, ale to nie było takie lato, jak wy macie w Polsce nadal, bo tam słucham Polskiego Radia Jedynki, cały czas mówią, że od dwudziestu czterech do trzydziestu stopni w całym kraju, piękny koniec wakacji jest. Ale, ale mam teraz ja swoje wakacje, bo dopiero dziewiątego września zaczyna mi się nowy trymestr, więc wtedy będzie trochę mniej, ale nadal mam wakajki. Więc korzystam z tego babiego lata, jest świetne. Taka ciepła jesień się zrobi. No. A wracając do radykalizacji, e, znaczy ja nadal mówię tak i to powtarzam, przeprowadziliśmy się tu, gdzie się przeprowadziliśmy, ale gdybyśmy nadal tam mieszkali, to ja bym wcale tak nie dramatyzował. Jakby ludzie z zewnątrz widzieli pewne rzeczy bardziej niż ja, a ja uważałem, że oni wyolbrzymiają, bo ja się czułem i miałem prawo czuć się tam bezpiecznie, bo byłem swojakiem, nie? Co innego ze znajomymi, którzy przyjeżdżali do mnie w odwiedziny, oni się już nie czuli bardzo swojo. <clears throat> Ja do teraz do tamtej dzielnicy jeżdżę dwa razy w tygodniu na zakupy, bo ja na przykład przyjaźnię się z właścicielami sklepów, którzy tam byli. Ja u niektórych byłem na, na y, imprezach z okazji narodzin dziecka, czy, czy byłem zapraszany na wesela. To były tego typu znajomości, a, a teraz widzę, że na przykład te ich dzieci y, z bardzo dużą pogardą patrzą na, na, na ludzi innego koloru skóry, znaczy białego koloru skóry. W ogóle chciałem powiedzieć, jeżeli ktoś, ktokolwiek chce zarzucać nadal rasizm białej rasie, to to musiałbym e, przypomnieć pewnego rodzaju e, takie podsumowanie chyba ostatniego roku, jeśli chodzi o demografię światową. E, Jeżeli podzielimy ludzkość na rasy, to rasa biała jest najmniej liczna. Wniosek jest z tego taki, że to my jesteśmy mniejszością teraz. W Europie nadal w wielu krajach wydaje się, że stanowimy większość. W takich miastach jak Birmingham widać bardzo mocno, że nie jesteśmy większością. Oczywiście Birmingham nie jest papierkiem lakmusowym całej Wielkiej Brytanii, bo pojedziemy siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów za Birmingham do pierwszego lepszego małego brytyjskiego miasteczka i nie znajdziemy tam ani jednego człowieka o innym kolorze skóry. Ani jednego. Sami biali Anglicy, ewentualnie imigranci ze środkowej Europy, Polacy i tak dalej. Ale nie będzie ani jednego Murzyna, ani jednego Hindusa, ani jednego Pakistańczyka. Natomiast im bliżej dużych miast, tym więcej. Myślę, że dysproporcje etniczne w Birmingham akurat są nawet większe niż w Londynie, bo ja jadąc pierwszy raz do Londynu, mieszkając tu w Anglii, byłem przekonany, że będzie jeszcze bardziej kolorowo i czarno jak, jak w Birmingham. Nie, właśnie w Londynie jest bardzo dużo białych ludzi, ale to też może wynika ze specyfiki tego, że Londyn nie jest destynacją dla imigrantów. Już nie, może był piętnaście lat temu, ale teraz z uwagi na ceny zaporowe, to przynajmniej ten Londyn, Londyn, a nie mówię o dalekich przedmieściach, które się znajdują sto kilometrów od centrum <laughs> Londynu, bo to nadal uważane za Londyn, nie? Ale no może nie sto, ale tam chyba do pięćdziesięciu mil od, od, od środka Londynu w każdym kierunku jest jeszcze Londyn, więc to, to jest dużo, to jest siedemdziesiąt kilometrów w każdym kierunku. No to tam na tych przedmieściach może tak, jest kolorowo, ale w centrum nie aż tak.
Martwi, znaczy martwi, nie, nie, nie pasuje mi to, ta, te zmiany, bo znaczy one są naturalną konsekwencją tego, że też jakby biała populacja jest nacechowana tym, że biała młodzież jest wychowana w duchu tego, że nie musi rodzić i wychodzić za mąż tak młodo, że nie musi od razu rodzić dzieci, że można się pozbywać ciąży, że można różne inne rzeczy robić, że najpierw ustawić sobie karierę, najpierw popodróżować po świecie, wyszaleć się. Potem środowiska imigranckie, szczególnie z Afryki i z tej Azji Południowej, typu Indie, Pakistan, Afganistan, oni z naturalnej jakby mają taką jeszcze, powiedzmy, konserwatywne podejście do kwestii rodzinnych i, i tam to wygląda inaczej. No też się zmienia, już to drugie, trzecie pokolenie młodzieży urodzonej muzułmańskiej czy innej tutaj w Anglii też patrzy trochę inaczej, ale jednak nadal bardziej konserwatywnie niż biali. I, i słuchajcie, no demografia jest też taka i statystyki nie kłamią. Statystyczna rodzina muzułmańska ma minimum dwójkę dzieci, a z reguły mają między dwa a pięcioro, czasem siedmioro. Białe rodziny to jest tak jedno, dwa, jak ktoś ma trójkę dzieci, to już jest ło, jak ty na to zarobisz. W ogóle wmawia nam się, że dziecko to jest niesamowity, jaki, nie wiadomo jaki koszt. Ja zawsze powtarzałem, że dziecko nie jest kosztem, tylko inwestycją, ale to jakby, to ja tak mam. Ja wiem, że żyjemy w czasach, w których coraz trudniej sobie pozwolić na dziecko w sensie finansowym, że jest to wyzwanie, ale nie możemy nazywać tego kosztem, bo kosztem możemy nazwać, jak gdybyśmy sobie kupili konia, którego trzeba utrzymać. To jest fanaberia i koszt. No bo koń jest fanaberią, nie jest nam potrzebny do, bo nie uprawiamy roli, tylko mamy konia gdzieś w stajni i płacimy za niego, za jego utrzymanie, żeby sobie dwa razy w miesiącu na nim pojeździć, nie? To jest fanaberia. Bo już nawet pies jest bardziej pożyteczny. Oczywiście pies jest bardzo pożyteczny. Nawet mentalnie, moi drodzy. Polecam psy i koty dla tych wszystkich, którzy mają depresję. No. E, a dla tych, którzy nie mają psa, a kota, mają depresję, to polecam kontakt ze mną w mailu, którego znajdziecie pod spodem. Ja chętnie doradzam z racji nie tyle zawodowej, co własnych doświadczeń. Gdyby ktoś chciał, mówię o tym teraz celowo, bo znów była, była audycja wczoraj w Polskim Radiu o tym, jak bardzo wiele osób, e, zwłaszcza w Polsce, szuka kontaktu z psychologiem i, i bardzo trudno go znaleźć, bo jest bardzo niewielu specjalistów albo są bardzo obłożeni. Ci, którzy są, są bardzo obłożeni. Jest deficyt specjalistów, może tak. I ludzie nie mają się komu wygadać. A do księdza nie za bardzo wszyscy chcą iść. Słuchajcie, spowiedź jest formą psychoterapii, zawsze była. Co prawda różnie, no, tutaj ochrona danych osobowych i trzymanie informacji jest różne, ale nie mnie to oceniać. Dobra, tyle Wam chciałem powiedzieć z pleneru. Chciałem się przywitać w ogóle na, na jesieni, na, czyli na babim lacie brytyjskim. Do zobaczenia w mieszkaniu. Będę robić oczywiście live'a. Kolejnym będzie na pewno moje postkomentum, czyli audycja, w której będę czytał Wasze komentarze e, z Waszymi nikami, będę Was wymieniał, la la la, bo niektórzy, dla niektórych to jest atrakcyjne, dlatego tak to pod, pod, podkreślam.
No, e, możecie mi postawić kawę, pod spodem jest link do postawienia mi kawy, są dwa właściwie linki, bo jest na konto w Revolucie i na T K Buy Coffee czy coś tam. E, bardzo proszę, e, bo lubię. Dla tych, którzy mi stawiają kawę dotąd, to ja bardzo dziękuję właśnie za to stawianie kawy. Za niektóre kawy sobie kupuję ciastka też, wiecie, ale ja lubię i mogę. <laughs> A właśnie, bo się zbieram do tego, mój chłopak teraz jedzie na kolejne wakacje do Polski, więc ja się zbieram, że jak go nie będzie, bo ja się wstydzę przy kimś ćwiczyć, to postanowiłem sobie zrobić trening kalenistyczny, będę sobie kalenistykę robił. Najpierw wykupiłem sobie takie coś na tam, to grosze kosztowało chyba siedem funtów, jakaś promocja była za pierwszy miesiąc, kolejny jest za czterdzieści, więc wiemy czemu za pierwszy była ten, ale zobaczymy, jak ten pierwszy miesiąc mi pójdzie, jak faktycznie będą takie rezultaty, jak oni tam obiecują, a będę robił sumiennie tak, jak mówią. Żeby nie było, że ja zrobiłem połowę i będę narzekał, że nie ma. Nie, zrobię tak, jak mówią, a nawet więcej i zobaczymy, czy będą rezultaty. Jak będą, to oczywiście, że zapłacę nawet te cztery dychy za to. Będę, będę, reklamują to, że pięćdziesięciolatkowie mają ciało dwudziestopięciolatka. Mam prawie pięćdziesiąt lat, marzę o ciele dwudziestopięciolatka, moim ciele dwudziestopięciolatka, nie czyimś. No, to tyle. To co? To idziemy, kochanie, idziemy się, kochanie, kochani, idziemy się przejść. Pozdrawiam Was serdecznie. Pamiętajcie, że Was kocham, pamiętajcie o ogrodach i pamiętajcie o tym, że skoro nadal w Polsce są ciepłe, upalne dni, to wystawiajcie te miseczki z zimną wodą, najlepiej w zacienionym miejscu dla wszystkich jeżyków, wiewiórek, ptaszków, kotów bezdomnych lub pańskich, piesków bezdomnych lub pańskich. Dbajmy o naszych przyjaciół młodszych, niech się przynajmniej napiją, a jak macie się czym podzielić, to dajcie im też jeść. No, do zobaczenia, kochani, buziaki, papa. Muszę wstać, żeby was wyłączyć. No, tak też zrobię.